Udało mi się zdobyć kuszę z nielegalnym enchantem na box P V P rapy kropka p l. Oglądajcie koniecznie do końca, aby się przekonać, jak to wyglądało. Dzisiaj losujemy dwa miliardy, więc zostaw łapkę, suba i w komentarzu napisz mix z Minecrafta. Jeżeli uda wam się dobić trzysta łapek do końca dzisiejszego dnia, już jutro wleci kolejny odcinek o trzynastej.
Także jo, widzowie, udało mi się dzisiaj zdobyć kuszę, który ma bardzo mało osób, a zwłaszcza z tym enchantem. E, już wam mówię, jaki to jest enchant, jest to enchant wirostrzał, czyli no takie coś, że strzelasz jakby trzy razy, możesz strzelać ile chcesz i strzela ci trzy strzały, no jest to naprawdę mega O P kusza. Tą kuszę naprawdę ma bardzo mało osób, a zwłaszcza, że teraz nie można jakby enchantować przedmiotów, bo usunęli enchant, no i wiecie, no i teraz jest o wiele trudniej takie enchantowane przedmioty zdobyć. Mi się taką kuszę udało jakkolwiek uzyskać, no i powiem wam, że korzystam z niej parę dni i jest naprawdę mocna, więc no powiem wam tak, dzisiaj na pewno jakiś graczy tutaj pozabijamy, bo z tą kuszą no jest naprawdę nie ciężko pozabijać po prostu graczy, tak? To działa na takiej zasadzie, że strzelasz po prostu gracza i strzela ci trzy strzały i możesz ładować to cały czas. Jest to o wiele lepsza kusza niż kusza z przyciąganiem. Tamta kusza wiadomo ma cooldown. Ta kusza totalnie nie ma cooldownu i naprawdę idzie łatwo, ale to bardzo łatwo pozabijać graczy. Zmienimy od razu C H i pójdziemy jakby na inne C H, zobaczyć, czy są tu jacyś gracze w planetach. Mam nadzieję, że tak, bo gracze najprawdopodobniej są w planetach. Na tysiąc po prostu procent muszą być gracze gdzieś w planetach. Przypadkowo mi się jeszcze strzeliło z tej kuszy. Ta kusza podobno jest tyle warta, to jest unikatowa kusza, serio. Tej kuszy no nie da się ich zdobyć, zdobyć w inny sposób niż kupienie na rynku albo nie wiem, zabicie kogoś z tą kuszą, serio, no jest tak ciężko ją zdobyć. Już mi widzę, gracz stawia pajęczyny, nie fajnie, fajnie. Muszę sobie jakby tą kuszę kurde wziąć na inny slot. Prawie ją wyrzuciłem, nie wiem, coś się zbugowało, ale tą kuszę kurde wyrzuciłem. Tak mi się slot dziwnie zbugował. Musimy kurde jakby poszukać innych osób, może nie będziemy się z tymi fantami bili, bo jest naprawdę wczesna godzina, ja wiem, że od nich zginę i skończy się to po prostu tragicznie dla nas, więc musimy poszukać osób gdzieś na mapie. Totalnie C H i widzę, że tu jest masakrycznie dużo graczy, których by było bardzo łatwo zabić, tylko no widzę, że tutaj no, są gracze z gildii Banger, którzy wydaje mi się, że nie będą mocni, tak szczerze. Chyba że ktoś będzie miał perki od nich, no i wtedy może to się skończy dla nas źle, ale tak to wydaje mi się, że powinniśmy sobie dać na spokojnie radę. Sensu się bić tak szczerze trzy na jeden, bo oni nas będą bić, my nawet tym graczom no nie zbijemy pół serduszka i będą nas po prostu bić i to się źle skończy. Udało mi się też zdobyć trzydzieści miliardów, które wydaje mi się, że są w sumie spoko sumą. Jakieś, no wiecie, taki update, już są naprawdę spoko, spoko sumką. No i tu jak widzicie są gracze, są gracze, więc naprawdę no wypadałoby w nich strzelić, tak? Tu jest, tu są fanty, ja się tak z fantami nie chcę bić. Ja wiem, jak to się skończy, kurde, że zginiemy sobie niestety. I w ogóle jak chcecie dołączyć do nowego klanu, to za jedyne cztery miliardy możecie dołączyć sobie do klanu i macie po prostu pewny sojusz z każdym. Zioło, co nie? Więc wydaje mi się, że jak najbardziej warto tutaj dołączyć. Ja bym poszukał gdzieś może na planetach, albo zaraz się wkleimy gdzieś na serwer Beselet. Właśnie się wkleimy na serwer Beselet, tak mi się wydaje, że to będzie spoko opcja. Szukam, szukam osób i tutaj nikogo nie ma, szkoda, kurde. Może gdzieś jeszcze na mapę i na przykład tutaj są gracze, które wydaje mi się, że być spoko zabić. To jest jakaś w ogóle akademia, więc no, wypadałoby szczerze ich zabić. Gościu w sensie trzydzieści był, no ale no kurde, skończyło się tak, że on raz ucieka. W ogóle przygnęli dzisiaj do trapa, tak bym się mega zdenerwował, bo z takiego trapa byłoby naprawdę ciężko wyjść. Niby mamy tą siekierę, ale wiecie. Kurde, no nie fajnie, jeszcze stawiałem nam pajęczyny, chłopaki. Tym bardziej nam utrudni jakby zabić gracza. Tu ziomek pada, jakby nie, z taką mi hitów ja bym go zabił. Dobra, ten ziomek musi sobie zginąć, zobaczcie, jaki on hit dostaje. Ale nie, no od razu nas kurde bije jakiś ziomek po plecach.
I patrzcie, każdy się nagle tutaj zbiera na nas, dosłownie każdy, więc musimy stąd jakkolwiek wyjść. Siomki już nam domek robią, no chyba już nam chcieli domek zrobić. Nie wyszło im, nie wyszło, ale jakby nam zrobili domek, no byłoby już ciężko trochę uciec. Byśmy uciekli na luzie, ale kurde, wiecie, to by się tak skończyło, że mogło być jakiś fail i by tego się nie udało, no nie wiem, ciężka sprawa z tymi. Ale ziomek, który trapuje, czy mi się tylko wydaje, nie wiem, ziomek chyba trapuje. Tak jak myślałem, chyba tutaj chłopaki trapują sobie. Tam się może tutaj i zobaczę, nie no, ziomki trapują, ziomki gdzieś trapowali. To trapuje po prostu w generatorach, pierwszy raz to widzę. Może tutaj nam po prostu zarzuci fajerwerki jakieś. O, no i dał. Dzięki wielkie, stary, tutaj. Akurat skończyły mi się. <laughs> Więc dzięki, dzięki wielkie. No możemy mieć z nim sojusz w sumie, bo on miał itemy, więc nie ma się sensu z nim bić. Ja bym poszukał takich osób gdzieś na mapie, którzy mieli bardzo, bardzo takie, wiecie, dobre itemy i z nimi się pobił. Ale czy mi się to uda? No, czy może po ile na rynku chodzą najtańsza runa siły, bo w sumie runy siły mi mocno brakuje i ona kosztuje sześćdziesiąt miliardów. Miliardów, a najtańsza osobie kosztuje szesnaście. No kurde, powiem wam szczerze, te ceny no są mega, mega drogie. Niby jest, wiecie, ta większa ekonomia, ale te ceny siłki to moim zdaniem są za duże. No kurde, sześćdziesiąt miliardów, taki zwykły gracz to naprawdę nie uzbiera. A nawet powiem wam, że szczerze, nawet ja mam problem z uzbieraniem takiej kwoty. Ja mam dopiero trzydzieści miliardów i ja się zastanawiam, jak ja uzbieram, żeby ulepszyć sobie tą runę siły. Kurde, to będzie naprawdę ciężkie. Czy oni mnie bejtują? Wydaje mi się, że to jest jakiś bejcik i zaraz tutaj chłopaki się właśnie zbiorą. No tak jak myślałem, tutaj zaraz się mogą zebrać. Teraz jakiś fant się za mną pojawił. No nie chciałbym się bić z tymi fantami, no ja wiem, jak to się skończy. Raz nam ten set trzydzieści jeszcze kładzie pajęczyny z nami. Trochę nam widzowie budżetu było, ale spokojnie, odrobimy to jakoś, bo mamy, bo mamy tylko trzydzieści miliardów, prawie trzydzieści miliardów. No ale no wiecie, odrobimy to, wydaje mi się, że na luzie. To jest w ogóle jakiś ziomek, którego by wypadało szczerze zabić. Tak mi się wydaje, że on będzie łatwym killem dla nas. Przecież gorzej jak tutaj wkleją się chłopaki właśnie, ale ma seta trzydzieści cztery, on ma seta trzydzieści cztery, ale wali nam masakrycznie duże hity. Ja nie wiem w ogóle, co się stało, ale mam wrażenie, że mi się myszka jakoś zepsuła i czułość w myszce, bo totalnie jakoś kurde, mam wrażenie, że nie wiem, tak jakoś gorzej mi się bije szczerze. Ostatniego czasu gorzej mi się bije, ten ziomek nas bije, ma perki lepsze od nas. Niestety, a zebrać sześćdziesiąt miliardów na jedną siłkę to jest naprawdę kurde masakrycznie dużo. Ja nie wiem, jak to zdobyć, ale naprawdę to będzie bardzo, bardzo ciężko. Musimy jakoś poszukać osób może na mapie, może to się uda zrobić. Może po generatorach, bo o dobra, są gracze, są gracze, czyli tak jak myślałem. Gdzieś poszukać po generatorach i to się na pewno uda. Tu jest na przykład ziomek, który ma bardzo słabego seta i mógłby tutaj oddać po prostu killa dla nas. I jest raz jakiś ziomek, który ma seta, po prostu on ma baniodę, ma baniodę ten ziomek i prawie sobie zginął. No wiedziałem, że po tych generatorach szukać, że to będą łatwe killa. No ich zadanie chyba jest tylko stawianie pajęczy, bo to właśnie robią tylko. I zaraz tutaj wydaje mi się, że zbierze jakiś ziomek, który nas będzie bił. <laughs> Tak mi się bynajmniej wydaje, no ale zobaczymy, jak to będzie. Mam nadzieję, że jakiegoś ziomka tutaj uda mi się zabić. Zaraz poszukam jakichś kurde następnych osób, jeżeli nie uda mi się. Tu jest w ogóle set trzydzieści, który sobie niestety na skrypcie zmienia litrę. Trzeba powiedzieć osób, które by były naprawdę łatwym killem dla nas i szczerze kurde taką osobę uda znaleźć. Musimy na pewno gdzieś polatać jeszcze po mapie.
Ja mam nadzieję, że mi się to uda. Jeszcze jakieś buty dwadzieścia siedem wyrzuciłem. No buty dwadzieścia siedem jakoś nie są nam jakoś mocno potrzebne. Tutaj ziomek nas bejtował na trapa, to są same fanty. Boję się, zaraz mogą mi przyjąć do takiego trapa. Ja sobie w takim trapie mogę zginąć. No w takim trapie serio nie chciałbym sobie zginąć. Tu widzę, że ziomek bejtuje i mógłby to naprawdę być nasz kill, ale kill, dobra, wchodzę tam, mam kill, mam wszystko, więc można tutaj naprawdę łatwo wejść. Tylko mam wszystko, co jest nie jest potrzebne. Nie no, on się już, on po prostu sobie to zniszczył i sobie wyszedł stąd, no niestety. Mamy te killa, dwadzieścia cztery secik prawie tutaj oddał killa. Nie no, musimy szczerze w tym trapie. Pierwszy raz widzę to, ale wydaje mi się, że trapowanie w runa, w rudach może być naprawdę spoko. Jezu, jak się tutaj w ogóle ziutki zebrały, żeby nas zabić, no ale im się to oczywiście nie uda. Dobra, musimy stąd lecieć. Jak zmienimy, no to wydaje mi się, że będzie lepiej. Może jakiegoś ziutko to jeszcze hitniemy, no hitnąłem go, więc bardzo spoko. Musimy jakby stąd, kurde, odlecieć i wydaje mi się, że zmienimy C H i będzie od razu lepiej. Chociaż tutaj widzę, że jakiś ziomek kopie i no prawie się go udało zabić. Więc kurde, powiem wam szczerze, że killa nie będzie tutaj żadnym problemem. To jest kolejny ziółtek. Tu, Jezu, tu jest w ogóle jak... On jest na koksie i prawie na jednym H P. No i jednym H P sobie uciekł, no przecież to jest taki fart życia, naprawdę. No było blisko, żeby go zabić. Musimy jeszcze tutaj e, poszukać jakichś może osób. Tutaj się wkleimy, tutaj się na pewno wkleimy i tu ziomki w ogóle padają. Więc powiem wam tak, no jakby takiego ziomka zabić, bym się nie obraził, szczerze, bardzo. I on oddaje killa najprawdopodobniej, chociaż nie, no uciekł sobie, jakim fartem po prostu sobie uciekł ten ziomek. To jest fart niesamowity. No mówi się trudno, mówi się po prostu trudno, szkoda. Kill był bardzo łatwy, chciałem się właśnie kleić na trzeciego i go zabić, ale no nie wyszło nam to niestety. Tego ziomka zabić też by się mogło udać w sumie i naprawdę mogłoby to się udać bardzo dobrze, ale no widzę, że kurde, to będzie ciężkie jednak zadanie, żeby tutaj się wkleić. Szczerze bardzo bym chciał tutaj jakiegoś może gracza zabić, ale oni tutaj robią trzy w jeden i to się kończy tak, zaraz nas zabiją. Się tutaj wkleić i tutaj ziomek po prostu sobie kopie, on sobie tutaj po prostu kopie i no oczywiście nam uciekł, bo go nie trafiłem, ale ile w ogóle fajerwerek użył? Jezu, on chyba pół staka fajerwerek użył, żeby od nas uciec, no nieźle, nieźle. Musimy jakby kurde gdzieś polecić tutaj, tutaj może będzie jakaś klepa mocna na serwerze, tak mi się wydaje, że tutaj może, może nam to wyjść. To jest jakiś gościu z Gildii Węgorz, który by sobie prawie zginął, gdyby się... By nie użył elytry, by sobie zginął, ale tutaj jeszcze ziomki mają w ogóle patyk, no nieźle. Jak nas knokałem do środka, no to nie będzie fajnie, no tak jak myślałem, będą próbować nas knokać do środka, bo ich jest tutaj więcej i oni będą mieli przewagę w takim razie nad nami, no ale im się to oczywiście nie uda. Musimy, kurde, jakby tego ziomka może zabić, on sobie padnie, no nie padnie sobie, jaki w ogóle fart, że on sobie nie zginął. Musimy jakby użyć elytry i zaraz on może uciec. Dobra, ej, założyłem elytrę, co jest? Dziwne mega, musimy, kurde, stąd jakkolwiek uciec, bo widzowie, jest nieciekawa sytuacja, bije nas dziesięciu typa, no jest, powiem wam, nieciekawie, jeszcze set nam pada, więc robimy teraz tak, no i stąd po prostu uciekamy, czyli najprostsza metoda na ucieknięcie, no tak jak myślałem, no jesteśmy po prostu nie do zabicia. W trapach zawsze jak macie usuwacze pajęczyn, jak nie wpadacie na serwer bez no tam się po prostu nie da nie zginąć na tym serwerze. Tak działa to przechodzenie przez pajęczyny, że zmieniacie po prostu totem i fajerwerki, to działa naprawdę, no nie da. Pnąłem sobie na szybko seta, widzę, że tutaj gracze się biją i ziomek ma seta trzydzieści i mógłby sobie zginąć, ale oczywiście stawiałem nam pajęczyny, no i przez to, że stawiałem na te pajęczyny, no sobie nie zginie ziomek, no i on, sobie, on się już wyleczył na maksa, no i przez to sobie nie ginie. Szkoda, że nam postawi te pajęczyny, nie mam nawet chyba, a nie mam siłkę jakąś, dobra, także siłkę sobie wypijemy na luzie, jak, siebie, jak sobie siłkę właśnie łykniemy, no to już tego gracza najprawdopodobniej będziemy zabijać, on będzie uciekał od nas, tak jak myślałem.
No fajnie, jakby go ktoś wziął w pańczyny, a nie tylko właśnie fokus na nas. W ogóle mamy tą kuszę, ale tej kuszy chyba mało razy dzisiaj w odcinku użyliśmy, bardzo, bardzo mało. Tego ziomka by przydało się zabić, no i prawie nam, prawie, no szczerze, bardzo miał mało szans ucieknięcie. Czemu oni tylko stawiają nam pajęczyny? Mamy dziewięć koksów, musi, musimy je dobrać i oni tylko nam stawiają, kurde, pajęczyny. No nie wiem, czemu oni to robią. Pobili trochę, bym się nie obraził. Dobra, lecimy gdzieś tutaj może. Ja bym się wkleił ogólnie do trapa jakiegoś, ale to musiałbym szczerze z gildią zrobić, bo to wiecie, jak się wklejasz sam jednak do takiego trapa, no to jednak może się to skończyć dla ciebie tragicznie, zwłaszcza jak tutaj ziomki jeszcze się wklejają. Tu ziomek sobie pada? Nie, nie pada sobie, ale ma farta w ogóle, że sobie nie ginie. Dobra, to jest w ogóle ziomek, który by sobie zginął, Jezu, ale fartem dosłownie uciekł sobie. I my musimy tutaj, widzowie, kogoś zabić, na przykład tego ziomka, który ma sto trzydzieści, który mógł być naprawdę łatwym killem dla nas. Tak mi się wydaje. Od razu mu ziomek sobie pańczyny, no i uciekł sobie, kurde, szkoda. Jakie hity ktoś nam wali, ktoś naprawdę nam wali mocno hity, już to widzę. Albo po prostu ziomki stakują i może to nadal działa, ale ziomek se pada, ale oni nam od razu robią plecy i przez to, że nam robią plecy, no to naprawdę będzie nam ciężko uciec. Zabić chciałem powiedzieć, chciałem bardziej, bardziej powiedzieć, że ciężej nam będzie zabić jakiegoś tutaj gracza. Widzę, że to jest jakiś Wojtuś, który sobie raz zakłada elytrę. Musimy poszukać osób, które by były naprawdę łatwym killem dla nas, żeby jakiegoś killa dzisiaj zrobić. To jest, nie mogę, nie mogę użyć usuwaczy pajęczyn. No i raz nam stawiają pajęczyny, no musimy stąd jakkolwiek uciec. Na razie mamy dwadzieścia sekund logoutu i na razie no, na planetach nie ma osób, tylko jest, tylko jest właśnie ta bitka przy strefie bez ale tam jest strasznie dużo osób. Musimy polecieć gdzieś tutaj, może się uda. No niestety też się tutaj nie, nie ma graczy, no niestety, no mówi się trudno. A to, widzowie, byłoby na tyle. Dzięki wielkie za oglądanie, widzimy się już w jutrzejszym odcinku, bo robimy date na kanale, wbijajcie na koniec Discorda, po tego tekstu paka i co. Dzięki wielkie za oglądanie, widzimy się jutro i siemano, yo.